Cześć, witajcie, z tej strony BlackDuck i dzisiaj na prośbę widza z komentarzy, tutaj macie komentarz, nagrywamy Minecraft. Dawno tego nie było na kanale, w sumie można to zrobić. Teraz pomyślmy nad nazwą dla świata. Epic New Save. Dobra. Oczywiście bierzemy sobie hard. No i co, no to lecimy ze światem. Fajnie, zaczynamy, mamy tutaj krówki. Tam bagno widzę, Bird Forest. Fajny spawn, podoba mi się. Tutaj mamy takie fajne oczko wodne z jaskinią pod tym. Tutaj można byłoby gdzieś pomyśleć nad chatą. Sobie postawić. Się rozejrzy. Mam na sobie tego pięknego skina. Tego pięknego skina, którego robiłem na odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba. No, to więc lecimy dalej. Wejdźmy sobie na tą górkę, zobaczmy, co z niej będzie widać. A tam widzę jeszcze las. Ten glass, cały tajgę. O, Ruined Portal. O, tutaj mi się wydaje, że tam jest fajne miejsce na baskę jakąś. No, tak chyba zrobimy. No, najpierw zobaczmy, co ma ten portal. Ja dawno w Minecrafta też nie grałem, więc jak coś to mój movement. O, i wioseczkę mam jeszcze tutaj, jak fajnie. To mój movement może być trochę upośledzony. O, czy mi się wydaje, że ten portal jest do skończenia? Tylko nie wiem, jak jest na dole, co ma. Nie, to jest crying, dobra, to jednak nie jest, chyba. No, nie jest, dobra. Dawno troszkę nie grałem. No ale trudno, na spokojnie, to się uda ogarnąć. Czyli na tej górce sobie zrobił baskę i miałem wtedy dostęp do wszystkiego. I do krówek, które gdzieś tam chodzą, do wioseczki. By się przydało jakichś dwóch villagerów zamknąć już. O, tam widzę jakiegoś. Nie, wracaj, wracaj, wracaj. No, szkoda. Może wejdzie, no właź, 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 właź do domciu. Mógłbyś wejść do domku. Pomógłbyś mi trochę. O, tu jest jeden. Dlatego tego już zamkniemy. No, ale przyszykujmy się na golema. Więc, o, i tu jest drugi do zamknięcia. Super. No to mamy dwa zamknięte, to jest golem, jeszcze go trzeba oczywiście zabić. Co jakoś w sumie zrobił może jakieś coś do ubijania albo. Moshi, nie.
Nie wiem, ile to zajmie. Ale no, tak więc jeszcze bardzo chciałem wam podziękować za to, że wbiliście 40 subskrypcji na moim kanale. Jestem bardzo wam wdzięczny. Jest to dużo. A no, niedawno wbiliśmy do 30. A, no i mnie golem dowalił. Teraz zrobię sobie jakąś sieksę, może. Jak bez tego może być ciężko. No, tak więc dzięki za 40 subskrypcji. Jest to dużo. Niedawno robiliśmy specjal na 30. Napiszcie, co chcecie na 30 subskrypcji w komentarzach. Nie wiem, może jakiegoś live'a, może jakiś specjalny odcinek, może jakaś nowa seria. Piszcie w komentarzach, ja wam z chęcią odpiszę. Z chęcią się też dowiem, czego wy chcecie, bo tutaj napisaliście mi, że Minecrafta. I tylko jeden komentarz dostałem, no więc macie Minecrafta. Kurde, jak ja dawno nie grałem. Ja się naprawdę zapomina, jak się grało. No, rozwalmy ten schodek, bo mnie wkurza tutaj. No, uuu, ostatniej chwili. No. No i dobra, ile dropnął? 3 sztabki. To pójdzie na kilofik. Weźmy sobie crafting. A właśnie, mogę sobie zrobić przy okazji. Ustawmy sobie respa. No z tobą. No, jak chcesz, możesz włazić villager, zapraszam. Dobra. W sumie mogę... Czekajmy, gdzie pójdą villagerzy. O, tutaj idzie jeden, super. O, drugi jeszcze idzie. I pyk, jeszcze tych zamkniemy sobie. Zawsze lepiej mieć zamkniętych villagerów. Co jest, ustawmy jakiegoś lepszego respawn pointa. O, tutaj na przykład. Dobra. No to lecimy z filmem chyba. Więc napieramy, napiszcie mi w komentarzach. Ja jestem bardzo ciekawy tego, co wy o tym sądzicie i co wy chcecie. Więc śmiało piszcie. Ja jestem po prostu ciekawy waszej opinii. No i ja lecę zbierać drewno. Tak więc mamy noc.
Idziemy szybko w spanko. Mamy półtora staka drewna, więc jak na razie na podstawy mi się wydaje, że starczy. Jakieś. No, a więc tak, plan jest taki. Tutaj to bym zostawił, bo to fajnie wygląda w sumie. Ewentualnie potem gdzieś to bym jakoś zamienił na jakieś takie ładny stawik taki. Tutaj no krówki. Tutaj bym zrobił wejście do kopalni takie wiszące. Fajnie by wyglądało. Takie ze slabami, bo akurat jest ładnie. Dziura. I ewentualnie jakieś takie przejście do tunelu. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Na pewno będę chciał gdzieś tutaj zrobić takie wiszące wejście do kopalni. A na pewno będzie takie jedno. Tutaj się wyrówna teren. Mi się wydaje, że te dwa wystarczy ściąć. Jakby na dwa bloki wystarczy ściąć jeszcze. I to styknie. I teraz tak, tutaj się walnie dom cały i dalej powinno styknąć. Dobra. Ja sobie robię szybko łopatę. I lecimy ze ścinaniem.
Dobra, tak więc wyczyściliśmy.
Wyczyściliśmy trochę terenu. Nie pytajcie się, dlaczego tam stoją dwa craftingi. Teraz trzeba będzie tylko troszeczkę zrobić to, żeby wyglądało bardziej naturalnie. Tego się na pewno musimy pozbyć. Dobra. Tego też na pewno fragment się trzeba pozbyć tego. Tego tutaj nie potrzebujemy, tego też. No i koniec łopaty. No, nie wygląda tak źle. Może zostać jak na razie. Najwyżej potem się wyrówna. No, tak więc tak. Planuję zrobić taki fajny domek z wyjściem jakby w tamtą stronę. I tutaj będzie tył domku. Więc tak. Bierzemy. Robimy taki zarysik. Tutaj mi się wydaje, że będzie przód. Zróbmy sobie jeszcze kilka takich drewienek fajnych. Ale gdzieś tutaj powinno styknąć zaczęcie budowy. 5.
I tutaj dotąd. Tak, wiem, że nie jest symetrycznie, ale tak miało być. Dobra, powiedzmy, że jest git. Teraz łączymy to wszystko. Pyk. Tak, to będzie przód, ale to będzie tylko, tutaj będzie fragment wolny. Na trzy bloki. Ty villager, co ty w ogóle robisz? A przeróbmy sobie część tego na deski. Tak, żeby już mniej więcej móc łapać obraz. Dobra, teraz tak. Tutaj będą podwójne drzwi. Myślę, żeby tutaj może walnąć jakieś takie duże okno. Gdzieś tutaj, na te dwa. Hop. Dobra. Pyk. Wiem, że to jeszcze nie wygląda jakoś, ale zaraz będzie, uwierzcie. No, tutaj będzie miejsce na drzwi. I tutaj się walnie takie drugie okno. Dobra. To się oczywiście jeszcze do tej zarysu, ale no, jak na razie tak nie wiem, co to będzie wyglądać. Czekajcie, sunę tą ścianę do tyłu jedną, jednak. Gdzie? Tutaj, żeby będzie. Idziemy po siekierkę. Jeszcze jedną. No, tego nie potrzebujemy. Nie mam kobla. Gdzieś tutaj był kobel wolny. Sobie go wezmę. No jest. Dobra. Tak, cofniemy to troszeczkę w tył.
Czekaj, się to zmieni przez to. Dobra, to na pewno musi stać tak. Czyli podwójne drzwi będą tutaj. Dobra. Tutaj się walnie duże okno. O, tak. Dobra. Coś w tym stylu. Dobra. I tutaj dotąd. Hop. No i tak mniej więcej coś mamy. Będzie takie duże okno. To się jeszcze tam od góry zabuduje. Oczywiście na razie robię tak, żeby było widać. Dobra. Tak ten craftingi trzeba będzie przenieść. A i już noc idzie. Chyba tak, głód mi się skończył. No i tutaj taki duży domek. On jeszcze będzie miał drugie piętro. No i oczywiście posadzkę będzie miał. Mi się drewno powoli kończy. Dobra. A więc tak, tutaj będzie crafting. Nie, może z drugiej strony crafting. Tutaj crafting, zróbmy sobie jeszcze skrzyneczkę. Oczywiście nie może być bez skrzyneczki. Dobra. No, coś w tym stylu. Tutaj jeszcze będzie wejście do góry. Mi się wydaje, że może tu zrobimy wejście do góry jakoś tak. Dobra, a teraz idziemy w kino. Tak więc jesteśmy. I teraz tak. Z tej strony może dam po prostu takie zwykłe okno. Takie nie za duże. Przeróbmy kilka z tych na deski. Takie może coś w tym stylu. Nie, wygląda jak bunkier. To może nie róbmy w ogóle z tej strony okna. No zaraz zobaczymy. Dobra, na pewno tutaj nie będzie okna. Tutaj może zostawimy kawałek na 3. I tutaj na 2. Coś w tym stylu. Coś w tym stylu.
Dobra. Podoba to mi się. I tutaj byśmy walnęli schodki do góry. Jakieś takie kręcone. Może gdzieś tutaj. Zróbmy kilka. Slaby. Bardziej w tym stylu. Kurde. Dawno, dawno nie grałem. Widać to chyba dobrze. Szczególnie po moim stawianiu schodów. Ja się ten villager dalej tam łazi. Dobra, tak. Tutaj będzie oczywiście podłoga slabami robiona. W znaczeniu. Hop. Tak więc, żeby to wyszło. Musimy jeszcze. Hop. Nie. Dobra. Coś w tym stylu. Dobra, to tutaj chyba nie będę już dawał okna. Ewentualnie. Dobra. Mamy ładne schodki. Tutaj jeszcze można byłoby kilka półpłytek dorobić. Tak, półpłytki zapisywały. Dobra. To coś w tym stylu. Fajnie to wygląda w miarę. No tak, tam jest półpłytka. Dobra, coś w tym stylu. Dobra, to więc mamy to. Wrzućmy tego dirta do skrzyni, mam tutaj wciul. Na razie nie potrzeba. I tam na górze będzie. Tam na górze będzie, tutaj będzie podeścik fajny. I tutaj będzie taki balkonik, który sobie będzie można wyjść. Potem będę miał może jakiś taki ogródek mini, coś w tym stylu.
Coś w tym stylu. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie serię z tego. Z Minecrafta, czy po prostu zrobić kilka odcinków, na przykład do Smoka. I też jaki chcecie styl tych odcinków, czy może wszystko nagrywane, czy tylko częściowo. Napiszcie mi, jak wolicie. Po co ja mogłem nagrywać, dawno nie grałem, moglibyśmy się trochę pośmiać ze mnie. Bo tutaj sądzę, że mogą być śmieszne sytuacje. Tak więc napiszcie mi w komentarzach. No to chyba skończymy ten dach i kończymy odcinek, co? Piszcie mi. Ja się z chęcią dowiem waszą opinię. Dzięki za ten komentarz. Co chcecie. A jednak ta półpłytka tu nie może być. No czego ty tu chcesz, Szczylu? Dalej stąd. Widać, że nie wiem, co on tu chce. No tu nie może przebywać, ja mu zabraniam. A, przeróbmy jeszcze kilka na deski. Sobie weźmy deski. No, skończmy sobie to. No, chociaż tam na dole mieć tak w miarę zrobione. Mi się wydaje, że to nawet spoko, tylko... Może tak? Zaraz zobaczymy jeszcze. No, to jest skończone, to... No i dół mamy praktycznie skończony, brakuje nam jeszcze tutaj, tutaj. To w sumie przerobię kilka desek na pół płytki. Dobra. Ale nie w tym miejscu postawiłem. No i tak jakoś w tym stylu będzie się prezentował nasz domek w naszej minecraftowej przygodzie. Tutaj oczywiście będzie jeszcze szkło. No może nie. Pomijmy to. Trochę dziwnie to wygląda. A jeszcze zobaczymy, jak tutaj... A, wiem co można dodać. No i te drzwi. I to tutaj fajnie wygląda. No, tak więc coś w tym stylu będzie to wyglądać. Jakoś w tym stylu. Oczywiście się dowalił ładny daszek, ale to już w kolejnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!